Ty jesteś moim słońcem, choć bywasz także burzą, co miota, kiedy boisz, ja przez to w trwodze trwam. Nie mogę cię pocieszyć czerwoną, piękną różą, bo kwiaty zbyt nachalne, nachalność szkodzi nam. Nie będę dużo mówił, gdy strach i ból w twej głowie, bo wtedy miotasz grzmoty i wszystko mówię źle. I sięgasz złością do mnie, pułapka w każdym słowie. Nieważne to, bo przecież po prostu kocham cię. Są gorsze dni i lepsze, jest radość, są i łzy. To z tobą to jak niebo, a nieba nigdy dość. Jest moc w słowie zaklęta, to słowo to jest my. Przytulę i zaduszę emocje złe i złość.